Pay close attention to what you are about to see.
Zwróć baczną uwagę na to, co tutaj zobaczysz.
These images will be seen around the world.
Zdjęcia te obejrzy cały świat.
These rats have been fed with transgenic corn during their entire life cycle.
Są to szczury karmione przez całe swoje życie transgenicznym ziarnem kukurydzy.
The tumors they suffer from are enormous.
Cierpią one na olbrzymie wielkości guzy.
The study that revealed the effect of the GMOs on the health of these rats has just been completed.
Właśnie ukończono badania, które ujawniły wpływ produktów GMO na zdrowie tych szczurów.
It benefited from exceptional financial and technical means.
Uzyskano na nie wyjątkowe środki finansowe i techniczne.
We were able to witness the study in its entirety.
Badania trwały 2 lata. Mieliśmy możliwość obserwować je w całości.
It lasted for 2 years. Following years of doubt and controversies, will we finally know the truth about GMOs?
Po latach wątpliwości i kontrowersji, czy poznamy wreszcie prawdę o GMO, a zatem czy czeka nas kryzys zdrowotny na światową skalę?
Would we then be faced with a health crisis of global proportions?
To jest najdłuższe i najdokładniejsze badanie, jakie dotąd przeprowadzono nad GMO. Przeprowadziliśmy również połączone badania nad najpowszechniej używanym na świecie środkiem chwastobójczym Roundup. Należy on do kategorii najważniejszych pestycydów. Ponad rok zabrało nam uzyskanie materiału transgenicznego, gdyż żaden z producentów nie chciał nam go dostarczyć. A to dlatego, że Monsanto wymaga kontraktu, w którym zaznaczone jest, że materiał nie będzie przeznaczony do badań, a przed badaniami trzeba z nimi dokonać ustaleń. My chcieliśmy, żeby nasze badania były niezależne.
C'est la première fois
Po raz pierwszy badania nad GMO trwały 2 lata. I na tym polega wielka różnica.
la grande différence. En plus de ça,
Ponadto staraliśmy się oszacować maksymalną ilość parametrów biochemicznych i biologicznych za pomocą wielokrotnie powtarzanych analiz krwi, ważenia badanych okazów i analiz moczu.
de poids, des analyses d'urine,
Badaliśmy wskaźniki wątrobowe i moczowe, wskaźniki krwi i wszystkie parametry, jakie można zbadać.
des paramètres hormonaux qui n'ont
Zbadaliśmy również wskaźniki hormonalne, czego nie robiono w żadnych poprzednich badaniach. Ten eksperyment jest światową premierą.
Up until now, the corn NK603, the very one selected for the study, had only been tested over a 3-month period, and that in a test environment entirely controlled by Monsanto, its manufacturer.
Do tej pory kukurydzę NK603, którą wybraliśmy do naszych badań, testowano zaledwie przez okres 3 miesięcy i to w środowisku badawczym całkowicie pod kontrolą jej producenta Monsanto.
Furthermore, concerning the Roundup, also manufactured by Monsanto and which is used for growing corn, only its active agent, glyphosate, had been assessed.
Co więcej, jeśli chodzi o Roundup, również produkowany przez Monsanto i stosowany do uprawy kukurydzy, badano wyłącznie jego aktywny składnik glifosat.
But one needs to understand that the manufacturers, in order to enable the active agent to penetrate the plant cell successfully, use additives that are sometimes more harmful than the actual glyphosate.
Ale musimy pamiętać, że producent w celu umożliwienia skutecznego wniknięcia tego składnika do komórek stosuje dodatki nieraz bardziej szkodliwe niż sam glifosat.
Le but est double.
Two clear objectives.
Mamy dwa jasno sprecyzowane cele.
Firstly, to conduct the studies exactly according to international requirements, but making sure to be very thorough when it comes to analyzing the results.
Po pierwsze, przeprowadzić badania dokładnie w zgodzie z wymogami międzynarodowymi i musimy być pewni co do ich dokładności w analizowaniu wyników. Po drugie, chcemy stwierdzić, czy istnieją skutki dodatkowe.
Secondly, we want to determine if there are secondary effects. The only way to do this is to carry out tests on animals and then to examine all the blood parameters whilst paying close attention to their organs.
Jedyny sposób, żeby tak zrobić, to przeprowadzenie testów na zwierzętach, a następnie przeanalizowanie wszystkich wskaźników krwi, zwracając szczególną uwagę na ich poszczególne narządy. Na tym etapie warto sobie przypomnieć, czemu konkretnie służy genetycznie modyfikowany organizm.
At this stage, it might prove useful to know exactly what GMOs are used for. It is a plant that has been developed either to produce its own insecticide or to be tolerant to a herbicide, thus enabling it to be exposed to massive doses of it without dying.
Jest to roślina, którą rozwinięto tak, żeby albo produkowała swój własny środek owadobójczy, albo tolerowała środek chwastobójczy, co umożliwia spryskiwanie jej ogromnymi ilościami herbicydów bez powodowania jej obumarcia.
One can understand how GMOs could be useful to farmers.
Można zrozumieć, jak użyteczne są GMO dla rolników.
For example, they would be able to spray their entire field with Roundup, killing all the weeds in the process and never harming the genetically modified plant.
Mogą na przykład opryskać całe swoje pole Roundupem, zabijając wszystkie chwasty, a nie uszkadzając genetycznie zmodyfikowanej rośliny.
On the other hand, it is hard to see the benefits for the consumer, who will effectively be ingesting substances coming from a plant that has absorbed pesticides.
Z drugiej strony trudno doszukać się korzyści dla konsumenta, bo to on faktycznie przyjmie z pokarmem substancje pochodzące z rośliny, która wchłonęła pestycydy. Dlatego jest tak istotne, by testować nie tylko samą roślinę GMO, ale i roślinę wraz z osadzającymi się w niej pestycydami, a także sam pestycyd.
That is why it is crucial to test not only the GMO, but also the GMO with its residue and the pesticide on its own.
Alors pourquoi ça n'avait jamais
This type of testing had never been done before because the corporations doing the tests would do them on GMOs with the Roundup, which meant that we had no idea what between the GMO and the Roundup caused their pathologies,
Takiego zestawu badań nigdy jeszcze nie robiono, ponieważ korporacje wykonujące badania robiły je na roślinach GMO z Roundupem, a to sprawiało, że nie mieliśmy pojęcia, co konkretnie jest przyczyną patologii, GMO czy Roundup.
été le test sur l'OGM? Il n'y avait pas de
or they did them on GMOs without specifying that this was the case.
Albo też robiły je na GMO, nie precyzując tego w ogóle.
So what we decided to do was to address the question, are we dealing with the effects of the GMO or the
Postanowiliśmy więc zadać sobie pytanie, czy mamy tu do czynienia ze skutkiem GMO czy pestycydu.
OGM ou est-ce dû aux pesticides?
pesticide? During the last 10
W
Alors que
years of testing, the National Commission did not envisage a pesticide effect.
ciągu ostatnich 10 lat badań Komisja Narodowa nie brała pod uwagę skutków pestycydu.
l'effet pesticide.
Therefore, Europe does not even demand that chronic toxicity tests be systematically carried out on animals, and when they are required, it is the manufacturers who decide the protocol to be used.
Dlatego też w Europie nie wymaga się nawet wykonywania systematycznych badań chronicznej toksyczności na zwierzętach, a jeśli są wymagane, to o ich procedurze decyduje producent.
For example, the Amflora potato was only tested on a group of 30 rats, 10 of which were being fed the GMO.
Na przykład ziemniak Amflora testowano jedynie na grupie 13 szczurów, z których 10 karmiono GMO.
The Monsanto corn was tested on 400 rats.
Kukurydzę Monsanto testowano na 400 szczurach. 80 z nich karmiono rośliną transgeniczną, ale zaledwie 40 poddano następnie badaniu krwi.
80 of them were fed the transgenic plant, but only 40 of them were then subjected to blood tests.
Tak czy inaczej, żadne z tych badań nie trwało dłużej niż 90
Either way, none of these studies lasted longer than 90 days.
Ce que vous remarquez sur ce résultat, c'est
dni.
What is represented by this figure is
que on a
Te wykresy pokazują, że pewne grupy szczurów, samce i samice, przyjmowały jako pokarm kukurydzę GMO, kukurydzę GMO z
that certain groups of rats, male and female, have ingested GMO corn,
des OGM Roundup
zawartością Roundupu oraz sam Roundup.
GMO corn with Roundup residue and Roundup on its own.
ou du Roundup. Chaque fois qu'on monte une marche d'escalier, c'est un rat qui meurt. Et vous voyez,
Każdy skok o jeden poziom do góry oznacza śmierć jednego szczura.
Every time we go up a level, a rat dies. The limit is 10 due to the number of rats that constitute a group.
Limit 10 oznacza określoną grupę szczurów. Linia kropkowana oznacza samice w grupie, które zdechły, ale miały normalną dietę.
The dotted line represents the females of the group who died but had a completely normal diet.
qui meurt. On voit seulement deux
Only 2 animals died spontaneously after 550 days.
Tylko dwa szczury zdechły samoistnie po upływie 550 dni.
globalement de 550 jours. Par contre, toutes les femelles
On the other hand, every female that has been fed on the GMO with Roundup or Roundup diet has died more frequently than the other rats.
Z drugiej strony zaś wszystkie samice karmione produktami GMO, GMO plus Roundup lub Roundupem zdychały dużo częściej niż inne szczury.
Some will challenge the relevance of such results, but what is undeniable is that in the group that has been exposed to the GMOs, there is a 600% increase or 6 times more deaths compared to the control group.
Ktoś może kwestionować te wyniki, ale nie da się zaprzeczyć, że w grupie wystawionej na działanie GMO wystąpił 600% wzrost, czyli 6 razy większa śmiertelność szczurów w porównaniu z grupą kontrolną.
As far as medicinal biology is concerned, there is no need for further testing.
Z punktu widzenia medyczno-biologicznego nie potrzeba już więcej testów.
An important fact is that all the studies carried out on the rats are done over a 3-month period.
Inną sprawą jest, że wszystkie badania na szczurach wykonuje się przez okres 3 miesięcy, a faktyczne skutki widoczne są dopiero w czwartym miesiącu.
It so happens that none of the effects are visible until the fourth month.
Jest to podstawa do zrozumienia, że wszelkie badania trwające 3 miesiące są bezużyteczne.
This is fundamental in understanding that studies conducted over a 3-month period are useless. This conclusion is easily understandable.
Wniosek ten jest oczywisty.
It could be said that their only use is to soothe your consciences.
Można powiedzieć, że są użyteczne wyłącznie jako potwierdzenie założeń.
Et à donner de bonne conscience.
Every rat out of the 200 that were tested was dissected by Professor Seralini's team.
Ekipa profesora Seraliniego przeprowadziła sekcję każdego z 200 przetestowanych szczurów.
They did this to discover exactly what had affected their organs.
Zrobiono to w celu dokładnego zbadania, jakie były skutki dla ich narządów.
The purpose behind this was to identify the way each diet, GMO, GMO and Roundup, and Roundup on its own, had acted on the metabolism of each animal, focusing on the development rate of the tumors that, and this comes as no surprise, only start to manifest themselves after the initial 3-month period.
Poza tym miało to na celu stwierdzenie przyczyny śmierci każdego szczura, jak GMO, GMO plus Roundup lub sam Roundup wpływały na metabolizm u każdego zwierzęcia i rozwój oraz wagę guzów, które, co nie jest zaskoczeniem, manifestują się dopiero po wstępnym okresie 3 miesięcy.
Alors, le nombre de tumeurs palpables,
Ten wykres przedstawia kilka wyraźnie widocznych guzów, jakie wystąpiły u zwierząt podczas eksperymentu.
This figure represents the number of palpable tumors contracted by the animal during the experiment.
Tutaj widzimy wykres dla szczurów karmionych GMO w porównaniu ze szczurami na normalnej diecie.
Here we can see the rats subjected to GMOs compared to those with a regular diet.
vous voyez qu'il y a très peu
As you can see, very few males have contracted tumors.
Jak widać, guzy pojawiły się u bardzo małej ilości samców.
This is due to them being more resistant to the testing process.
Wykazują one większą odporność na proces testowania.
sur ces figures, c'est que chaque fois qu'on
What these figures show are the large tumors.
Tutaj pokazane są duże guzy.
Each step up represents a large tumor, which can measure 17 millimeters by 17 millimeters.
Każdy skok wykresu w górę przedstawia duży guz o wymiarach nawet 17 na 17 mm.
For a rat, these measurements are
pour le rat,
Dla szczurów są to kolosalne rozmiary.
colossal.
Są porównywalne do guza u człowieka o tej wielkości.
It would equate to a tumor of this size if seen on a human being.
l'équivalent d'une tumeur comme ça chez l'homme, hein, énorme.
It is enormous.
Il se trouve que
Po przestudiowaniu tych guzów można stwierdzić, że 94% z nich rozwija się w gruczołach sutkowych, co jest porównywalne do raka piersi u kobiet.
After having studied these tumors, it can be said that 94% of them take effect in the mammary glands, which would equate to breast cancer in a woman.
Mamy do czynienia z guzami nerek u samców, ale nie tylko.
We are faced with renal tumors for the males, but not only, some males also suffer from mammary tumors.
Niektóre samce chorują także na guzy sutkowe.
femelle chez les mâles, ça laisse soupçonner un effet.
This points towards a hormonal effect that isn't affected by the dosage.
Wskazuje to na działanie hormonalne, na które nie wpływa stosowana dawka.
60% of breast cancer cases are caused by hormonal deficiencies.
60 przypadków raka płuc jest spowodowana przez niedobór hormonów.
Professor Seralini's study holds one last surprise for us, and this is a major one.
Badania profesora Seraliniego mają dla nas jeszcze jedną niespodziankę, najważniejszą.
Up until now, one could have thought that the main cause of death for the tested rats was coming from the pesticide added to the corn.
Do tej pory można było przypuszczać, że główną przyczyną śmierci szczurów był pestycyd dodawany do ziarna kukurydzy.
But what the study highlighted, and this for the first time ever, is the fact that the transgenesis itself could have killed the rats.
Lecz po raz pierwszy badania jasno wykazały, że szczury mogła zabić sama transgenetyka.
What this means is that just by interfering with the genome of the plant in order to modify it, we are faced with repercussions that no one could have anticipated.
Oznacza to, że tylko przez ingerowanie w genom rośliny w celu jego zmodyfikowania możemy się liczyć z następstwami, jakich nikt nie jest w stanie przewidzieć.
This is enough to make us reconsider all the scientific precepts that led to the creation of GMOs.
Wystarczy to, by ponownie zweryfikować wszystkie naukowe podstawy, które doprowadziły do stworzenia organizmów genetycznie modyfikowanych.
Roundup had never been tested separately.
Nigdy nie testowano oddzielnie Roundupu.
Whilst conducting cellular studies, we saw that the cells of the liver, embryos, kidneys, placenta, and the umbilical cord died much faster, and so we could deduce that there was a toxic effect on the
Podczas przeprowadzania badań komórkowych zauważyliśmy, że komórki wątroby, nerek, embriona, łożyska i pępowiny giną dużo szybciej, a więc nasuwał się wniosek, że było to zatrucie organizmu.
On peut dire que globalement,
organism.
What can be said is that there is an increase in deaths due to GMOs and Roundups.
Można stwierdzić, że zarówno GMO, jak i Roundup powodują wzrost umieralności. Największą niespodzianką jest uświadomienie nam, że samo GMO, bez żadnych osadów Roundupu, było odpowiedzialne za wzrost śmiertelności u samic i niektórych samców.
The biggest surprise came when we realized that GMOs without any Roundup residue were responsible for an increase in the death rate of females and of some males. This could be the result
Et donc,
To może być rezultatem genu GMO, który został źle przyswojony przez roślinę, przez co wywołał negatywny skutek, albo rezultatem wtórnego działania na metabolizm.
of the GMO gene that has been badly assimilated by the plant and that has therefore resulted in a negative effect or due to a secondary metabolical effect.
soit un effet métabolique secondaire.
Une modification.
What that means is that we are dealing with a GMO in particular, a modification of a cereal or GMO corn.
Oznacza to, że mamy do czynienia szczególnie z GMO. Modyfikacja zboża lub kukurydzy, gdzie wprowadza się gen do ziarna, aby stworzyć ziarno GMO, może wywoływać różne skutki.
With regard to the genes inserted in the corn to make it a GMO corn can result in different effects.
Gdy jeden organizm genetycznie zmodyfikowany wywołuje pewne skutki, niekoniecznie inny będzie wywoływał takie same, ale może też wywołać jeszcze
It is not because a certain GMO has a particular effect that other GMOs will have an effect, but some may even have more of an impact.
What is alarming, this is the GMO that is being eaten by the Americans, but also the GMO that has been approved for importation by European agencies, including the French ones, and that obviously contaminates our food.
większe. Jest to alarmujące, bowiem chodzi o GMO spożywane przez Amerykanów, ale także GMO zaaprobowane do importowania przez agendy europejskie, w tym i francuską, a to oczywiście zanieczyszcza nasze jedzenie.
Nowadays, only two types of GMOs are being produced in a few European countries.
Obecnie w kilku krajach europejskich produkuje się tylko dwa rodzaje GMO. Jeden to kukurydza, drugi ziemniaki.
One is corn and the other potato.
Ale co z 27 milionami ton transgenicznej soi rozładowywanej corocznie w portach europejskich?
But what about the 27 million tons of transgenic soya that are unloaded each year in European ports?
Soję tę używa się do skarmienia bydła, lecz dostaje się ona również do licznych produktów żywnościowych.
This soya is used to feed our cattle, but it also makes its way into a number of foodstuffs.
Nous, ce que nous voulons avec cette étude, c'est que, un, il y ait un moratoire
What we want to achieve with this study is a moratorium.
Poprzez te badania chcemy osiągnąć moratorium.
The situation is serious enough and we're not going to eat everything and anything.
Sytuacja jest wystarczająco poważna i nie zamierzamy jeść wszystkiego, co popadnie.
We imported without knowing what was being imported, and the United States have produced crops without knowing what they were producing.
Importowaliśmy nie wiedząc, co importujemy, a Stany Zjednoczone produkowały plony nie widząc, co produkują. Trzeba przeprowadzić więcej tego rodzaju badań.
There needs to be more studies of this kind, and GMO manufacturers need to conduct them before commercializing their products.
Muszą je przeprowadzać producenci GMO, zanim wprowadzą na rynek swój produkt.
A moratorium on growing GMOs has been approved by most European countries.
Większość krajów europejskich wprowadziła moratorium na uprawy GMO. Teraz, gdy już znamy wyniki badań przeprowadzonych przez profesora Seraliniego, czy nie nadszedł czas, by rozszerzyć to moratorium na inne GMO stosowane w wielu produktach żywnościowych?
Now that we know the results of the study conducted by Professor Seralini, could it be time to extend this moratorium to all the GMO used in many of our foods? To establish an undeniable scientific truth, one needs teams, time, and means.
By ustalić niepodważalną naukowo prawdę, potrzebni są ludzie, czas i środki finansowe.
Some will say that it takes too much time and that it is too expensive.
Niektórzy powiedzą, że zabiera to zbyt dużo czasu i jest zbyt kosztowne.
But had we taken this precaution, could we not have avoided recent sanitary scandals?
Ale może gdyby zachowano większą ostrożność, nie doszłoby do ostatnich skandali zdrowotnych.
Will GMOs be responsible yet again for a calamitous scenario?
Czy znów GMO ma być odpowiedzialne za jakiś katastroficzny scenariusz?
And while we are waiting for scientific certainties, evidently this is a risk we cannot afford to take.
W oczekiwaniu na uzyskanie pewnych podstaw naukowych, doprawdy nie możemy sobie pozwolić na takie ryzyko.